Szok i niedowierzanie. Tego praktycznie nikt się nie domyślał, nikt nie myślał o tym, że to może nastąpić. Było zlecenie na morderstwo Ziobry, ministra sprawiedliwości. Szokująca sprawa dzisiaj właśnie na temat tej sprawy, na temat tej afery. Pewien przestępca proponował 100 tysięcy złotych za zgładzenie ministra sprawiedliwości Ziobro. No właśnie o tym w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. No właśnie, szokująca informacja, która praktycznie obiegła wszystkie media. Pewien mężczyzna, niektórzy mówią, że to jest tak naprawdę przywódca grupy przestępczej, 28 lat, czy można w tym wieku być już przywódcą grupy przestępczej, który handlował narkotykami oraz dopalaczami, środkami odurzającymi. Tutaj proponował 100 tysięcy złotych za zabicie, za morderstwo ministra sprawiedliwości Ziobro. Dlaczego? Dlatego, że tutaj minister Ziobro tak naprawdę tępi tak dopalacze, tutaj nie pozwala na to, żeby te dopalacze wchodziły na rynek i tak naprawdę rozpoczął wojnę, tak, czy walkę z dopalaczami. No właśnie, i tutaj jest tak naprawdę wiele znaków zapytania, ja postaram się wszystkie przedstawić. Zacznijmy od tego, że w ostatnich wyborach do Parlamentu Europejskiego na praktycznie Platformę Obywatelską, tak, czy KE, najwięcej głosowało tutaj w więzieniach. Praktycznie tutaj wszystkie więzienia zdominowały, głosowały praktycznie na tą partię, czyli mało tam głosów zostało danych na PiS. Tak samo to ma miejsce podczas zwykłych wyborów, na przykład parlamentarnych. Bardzo dużo po prostu więźniów głosuje właśnie na Platformę Obywatelską. No tutaj mieliśmy KE akurat, tak, jeśli chodzi o Unię Europejską. Natomiast nie, no jakby więźniowie nie lubią PiSu, bo PiS w ich oczach tak naprawdę zaostrza kary, tępi przestępców. No ale z drugiej strony jakby tego Platforma nie robiła. Przypomnę, że taką walkę z dopalaczami na dobrą sprawę rozpoczął Donald Tusk, tak? To już było sporo, sporo lat temu. A to były 2010, 11 rok. To było po prostu wiele lat temu. Natomiast problem był tak naprawdę z tymi dopalaczami tego typu, że co chwilę zmieniały się skład. Oni mówili, że to są kolekcjonerskie i cały czas po prostu grali na nosie, tak? Tutaj służbom policji, prokuraturze, też sanepidowi, praktycznie cały czas grali im na nosie, bo zmieniali skład, przywozili ten towar, mówili, że to są jakby towar kolekcjonerski, a na dobrą sprawę każdy wiedział, że to tam się pali, czy zażywa, czy po prostu w inny sposób się to stosuje, tak? Wybaczcie, ale nie wiem, nigdy takiego czegoś nie próbowałem, nie mam zamiaru. No więc i tutaj właśnie podobno ten przestępca proponował, żeby 100 tysięcy złotych, tyle pieniędzy za życie ministra Ziobry, tak? Czyli życie człowieka praktycznie miałoby kosztować 100 tysięcy złotych.
To jest człowiek okrzyknięty praktycznie przez media przywódcą grupy przestępczej. No tutaj też jest takie sporne, bo ludzie mówią, jak ma 28 lat, to jak już może być przywódcą grupy przestępczej. No ale wiemy, że te dopalacze to jest taki rynek taki, gdzie praktycznie dominują młodzi ludzie, tak? To też jest sprowadzanie. Kiedyś te dopalacze to normalnie były po prostu sklepy, tak, zarejestrowane, działalność gospodarczą miały kasy fiskalne, tak, i sprzedawali te produkty kolekcjonerskie później. To przeniosło się do internetu i cały czas praktycznie te organy ścigania depczą im po prostu po piętach, tak? Też było zmiana praktycznie prawo ustawy. Problem był taki na przykład, że ustawa wprowadzała na listę zakazanych substancji, tak, substancji X, Y, Z, a oni po prostu zmieniali. Już za tydzień mieli nową substancję i sprowadzali ją z zagranicy. I teraz na dobrą sprawę państwo polskie musiałoby co chwilę po prostu dopisywać, tak, do tej ustawy te substancje. Więc tam jest taki zapis, że substancje, które mogą po prostu wprowadzać w stan psychoaktywny, tak, zmieniający świadomość i tak dalej. Już nie ma takiej sytuacji, że jakby za każdym razem trzeba udowodnić, czy to jest ta substancja właśnie zakazana i tak dalej. No wiemy, że to jest po prostu no niedobre te dopalacze, tak, są one po prostu złe. Widzieliśmy każdy po prostu przypadki, czy na internecie, czy w telewizji, ludzi, którzy brali, przypadki ludzi, którzy trafiają na toksykologię. No najgorsze jest to tak naprawdę, bo no nie oszukujmy się, ludzie brali, biorą i będą zawsze brać narkotyki, tylko najgorsze jest to, że oni nie wiedzą, co tak naprawdę biorą, nie wiedzą w jakiej ilości, jak to na nich zadziała, tak? Bo jeśli można jeszcze po prostu w jakiś sposób tutaj usystematyzować inne narkotyki, marihuanę, kokainę i tak dalej, LSD, no tutaj nie wie tak naprawdę, jaka ilość tej substancji zadziała, tak? Już pomijam, że każdy ma inny organizm. No ale to jest inna sprawa. No i właśnie ten mężczyzna miał proponować 100 tysięcy złotych, tak, za morderstwo ministra Ziobry. No, z drugiej strony to się troszeczkę wydaje śmieszne po prostu, tak, tak małą kwotę na dobrą sprawę za zabicie człowieka i to jeszcze tak ważnej persony, znaczy z punktu widzenia jakby tej grupy przestępczej, tak, no na chwilę po prostu wcielmy się, że jesteśmy w tej grupie przestępczej, tak, czy ktoś na przykład z grupy przestępczej chciałby, czy dokonałby tego za kwotę 100 tysięcy złotych? No nie wiem, takie kwoty, jeśli chodzi o morderstwo na zlecenie, to tutaj przewijały się w latach 90., jak były grupy przestępcze, tak? Że rzeczywiście tam za jakieś likwidowanie to było kogoś ze świata z półświatka, to rzeczywiście tam była kwota 100, 150 tysięcy, czy na przykład 100 tysięcy dolarów. No ale te czasy się zmieniły, tak? No, kto by dzisiaj na przykład zamordował za to 100 tysięcy złotych ministra sprawiedliwości z taką odpowiedzialnością, tak? Niektórzy mówią, a może to jest fake tak naprawdę, a może to jest sytuacja, żeby nabić popularność tak naprawdę, jeśli chodzi o ministra sprawiedliwości, ministra tutaj Ziobro, żeby miał większą ochronę, także jaki on po prostu jest prawdziwym szeryfem, walczy z przestępcami, że nawet chcą po prostu go zamordować. Pytanie jest takie, czy to by coś dało, tak? Czy jeżeli ktoś na przykład jest przywódcą grupy przestępczej i myśli w ten sposób 100 tysięcy za to, żeby minister sprawiedliwości ten został zamordowany, ale przecież taka sytuacja już miała wcześniej. No mówię, Donald Tusk już rozpoczął praktycznie wojnę z tymi dopalaczami. No to nie jest to, że Donald Tusk prowadził nieudaną po prostu wojnę, tak? Tylko ci jakby osoby, które zajmowały się tym handlem, oni co chwilę byli sprytniejsi, tak? Ja pamiętam, że oni tak, najpierw były sklepy ogólnodostępne, później te sklepy były takie, że dzwoniło się gdzieś tam dzwonkiem, można było wejść. Potem było umawianie na godziny, później było, że sklepy na telefon, gdzieś tam po prostu tak pizza, tak? Że niby sklep istnieje. Potem, że to było produkty kolekcjonerskie, że nieprzeznaczone, były jakieś instrukcje. Potem było przez internet, tak? Co chwilę się praktycznie zmieniało. Słynny przykład tego mocarza, tak? Jakiegoś dopalacza, który tam ludzie dostają drgawek, praktycznie tak by dostali padaczki, tak? Tutaj napadają na ziemię. No ale rzeczywiście po prostu no, ciężko było tak naprawdę za nimi ich dogonić. Natomiast tutaj rzeczywiście pojawia się taka informacja, jakoby, no bo pamiętajmy, że ta osoba na razie jest podejrzana, nie wiadomo, czy po prostu rzeczywiście tego dokonał, dopiero to stwierdzi sąd, jak wyda wyrok, miała po prostu tutaj zlecić, tak, czy po prostu proponować. No, tutaj też jest taki problem, bo taką informację jakby przekazują inni przestępcy, którzy mówią, że ta osoba właśnie, ten 28-latek dał takie zlecenie i miał dać też zlecenie na innego, jeszcze na inną jakąś osobę, po prostu już nie pamiętam, to było chyba ze świata polityki, czy jakiegoś prokuratora, czy sędziego. No ale pytanie, czy te osoby, które tak naprawdę zeznają przeciwko tutaj temu swojemu szefowi, tak, jakiemuś przestępczemu, nie działają po prostu specjalnie, nie chcą go wkopać, tak, specjalnie mówią, o, chciał zabić Ziobro, albo tam po prostu jeszcze innego, tak, bo to jest taki nośny temat, wiadomo, że tym się zainteresują prokuratorzy, ale czy rzeczywiście wykonał jakiś cel w tym kierunku, tak, czy po prostu wykonał jakieś kroki w tym kierunku. No ale niewątpliwie, tak, wiemy, co ostatnio miało miejsce, te zdarzenia w Gdańsku, zamordowanie prezydenta Adamowicza, no i teraz jakby politycy się obawiają o swoje życie. Natomiast no, jakby minister Ziobro nie jest sędzią, tak, w każdej sprawie, jeśli chodzi o narkotyki, jeśli chodzi o handel i to też nie jest tak, że on po prostu może wpływać na wyroki, tak, bo wyroki przynajmniej powinien i dobrze by było, tak, że wydaje sąd po prostu niezawisły, niezależny po prostu od nacisków tutaj wszelkich. Więc to nie jest takie, że jakby, bo co minister Ziobro wydaje po prostu wyroki przez telefon, mówi tego tam czemu 3 lata temu, 2 lata, no tak to nie działa, tak? Także troszeczkę dziwna dla mnie po prostu ta sytuacja. Znaczy, oczywiście, jeżeli taka sytuacja miała miejsce, to jest absolutnie naganna, nie może do takich rzeczy dochodzić. Natomiast jeżeli to jest po prostu jakiś fake news, tak? Jeżeli to nie jest prawda, no to jest to na dobrą sprawę bezsensowna, tak, sytuacja, bo mówię, tutaj jest wiele znaków zapytania. Ten mężczyzna w ogóle został złapany w Hiszpanii, on uciekł praktycznie z Polski tutaj i tak ma być deportowany praktycznie tutaj do Polski, ten 28-latek, przywódca tej grupy jakby przestępczej. Zobaczymy rzeczywiście, jak to się zakończy. Napiszcie w komentarzu, co na ten temat sądzicie, czy rzeczywiście wierzycie tą informację, czy też nie, czy według was to jest taki fake news, który miałby podnieść taką popularność tak naprawdę ministra sprawiedliwości jako tego szeryfa, który walczy z tymi przestępcami, któremu grozi niebezpieczeństwo, utrata życia. Czy rzeczywiście to była po prostu prawda, tak? No, Nie wiem, 100 tysięcy złotych to chyba dealerzy narkotyków zarabiają 20 tysięcy złotych miesięcznie, tak? Kiedyś coś takiego słyszałem, po prostu czytałem w internecie na temat grup przestępczych. To było, no to na dobrą sprawę to by było ile? 5 miesięcy takiego dealowania, chodzenia gdzieś po prostu sprzedawania narkotyków. To nie byłyby jakieś kwoty po prostu, za które astronomiczne można byłoby zamordować, tak? No to są po prostu, gdyby to była kwota gdzieś pewnie miliona złotych, tak? No to może jakaś po prostu grupa tutaj oprychów by się na to zgodziła, tak? Na takie coś. Natomiast czy rzeczywiście ktoś byłby w stanie ryzykować więzienie i sprawę taką nośną za kwotę 100 tysięcy złotych? No nie wiem. Niewątpliwie tutaj, no, tak powiedziałem, PiS jest utożsamiany z partią tą, która walczy jakby z przestępcami, chce zaostrzenia kar i tak dalej, tak, że po prostu bardzo mocno walczą z przestępczością. Także tak to właśnie wszystko wygląda. To wszystko na dzisiaj, dzięki za oglądanie. Jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij także w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. No tutaj też jest takie, jeszcze na koniec, takie dodam wam rzecz, no. Walka tak naprawdę z dopalaczami, ale wiadomo, że przestępcy, tak, czy ci ludzie, którzy handlują narkotykami, oni byli, są i będą, ale pytanie jest takie, no, czy tutaj nie należy prowadzić większej edukacji, świadomości, czy mogą skutkować takie dopalacze, tak, no bo narkotyki były, są i będą, czy dopalacze, czy może po prostu w innej formie też będą, tak? Natomiast tak naprawdę tu zależy od tego, żeby nie było klientów, żeby nie było zainteresowania, tak? Żeby tutaj należałoby na to sprawdzić, patrzeć na ten problem, tak? Tam też jakby się pojawia problem dotyczący posiadania narkotyków, że to jest bardzo mocno w Polsce karane, nawet jakąś śladowej ilości, na przykład gram marihuany, a na przykład tutaj ci ludzie, którzy mają narkotyki na swoją, w cudzysłowie, jeśli tak w ogóle można powiedzieć, na swoje użytkowanie, posiadanie, dostają taką karę praktycznie jak dealerzy narkotyków. No nie wiem, ja nigdy narkotyków nie brałem, nie mam styczności, mnie interesuje jakby mnie te kwestia narkotyków, ale dzisiaj przedstawiłem wam właśnie ten temat. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.